Mocna rozmowa. Prawdopodobnie najlepsza rozmowa polityczna w mieście. Zadajemy pytania, które budzą emocje. Poruszamy tematy najważniejsze dla Radomia. Nasi goście komentują wydarzenia wpływające na Twoje życie. Mocna rozmowa.
Przy mikrofonie Aneta Pieńkowska, witam w Mocnej Rozmowie. Dziś naszym gościem Konrad Frysztak, poseł Koalicji Obywatelskiej. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Panie pośle, na początek wybory samorządowe, które za pasem, a w Radomiu i w regionie dużo się dzieje. Rada Regionu Mazowieckiego Platformy Obywatelskiej zatwierdziła listy kandydatów do Sejmiku. W Radomiu mamy kolejnego kandydata na prezydenta Roberta Prygla. Przewodnicząca Rady Miasta z Prawa i Sprawiedliwości odchodzi, przechodzi do Bezpartyjnych Radomian. 5 ugrupowań zakłada pakt samorządowy, wspierając Radosława Witkowskiego. Panie pośle, czy pan też zamierza włączyć się w jakikolwiek sposób w kampanię wyborczą? Chociaż to kampania samorządowa, ale wiemy, że to, jak będzie wyglądała sytuacja samorządów, często właściwie zdeterminowane jest tym, jak wygląda współpraca między samorządem a rządem.
No, to oczywiste, że kampania samorządowa jest czymś naturalnym dla polityków, również dla parlamentarzystów, że są w nią siłą rzeczy włączeni. To jest coś naturalnego, nie ma z tym tutaj nic dziwnego. Również dla mnie śledzę wydarzenia radomskiej sceny samorządowej. Na jedne patrzę z wielkim optymizmem, na inne patrzę raczej z pesymizmem i tak.
Na które z pesymizmem?
No, pani redaktor, wspomniała pani o kolejnym kandydacie na urząd prezydenta miasta Radomia. Wczoraj wnikliwie prześledziłem to wydarzenie, które miało miejsce i gdzie Robert Prygiel ogłosił chęć ubiegania się o ten fotel prezydenta naszego miasta. No i mówiąc szczerze, poza tym, że widziałem tam mnóstwo zacnych, wspaniałych radomianek i radomian, no to widziałem tam przedstawicieli Młodzieży Wszechpolskiej, Konfederacji, widziałem tam również byłego sekretarza miasta, pana Czajkowskiego, którego no trudno nazywać pisowcem, ale takim neopisowcem już troszeczkę.
Panie pośle, ale przepraszam, ale na poprzednim spotkaniu organizowanym przez Roberta Prygla był, ale tylko, bo pan mówi o tych środowiskach, ale na przykład na zdjęciach z poprzedniego takiego spotkania jest Jerzy Zawodnik, były zastępca prezydenta Radomia, obecnie wicedyrektor Szpitala Miejskiego w Radomiu.
Ale pozwoli pani, że skończę. A czy pan Prygiel wtedy ogłaszał chęć ubiegania się o fotel prezydenta?
No nie, no, wtedy ogłaszał...
Szachmat, dziękuję.
Mhm.
Więc wróćmy do tego, co wydarzyło się wczoraj i co wczoraj ogłaszał pan Prygiel. I widziałem tam Rafała Czajkowskiego, byłego sekretarza miasta, który później znalazł pracę w pisowskim starostwie powiatowym, czyli takiego no neopisowca. Ale nie ukrywam, że nie widziałem tam dwóch osób.
A kogo pan wypatrywał?
I to jest pytanie, Gdzie jest Igor Marszałkiewicz, przecież przez pewien czas wspólnik pana Prygla. No i gdzie jest pan Jakub Kowalski, wiceprezes jeszcze PSG, a pan Prygiel jest prezesem z klubu w Nysie, który sponsoruje PSG. Pan Prygiel wczoraj powiedział, że będzie otaczał się fachowcami, bo on nie jest fachowcem, on będzie prezydentem, ale będą pomagać i wspierać go fachowcy. Więc to takie pytanie, czy to przypadkiem nie fachowcy będą eksperci zarządzać panem Pryglem. No to może byłoby warto, żeby pan Prygiel pokazał, na kogo naprawdę chce zbierać głosy radomianek i radomian. Czy będą to tacy fachowcy jak właśnie pan Marszałkiewicz, który przez lata był związany z PiS-em, a może pan Marszałkiewicz będzie wiceprezydentem u pana Prygla.
Może będzie okazja, żeby te pytania...
Brońmy Radom przed PiS-em i przed neopisem i to jest być może dobry moment, żeby to powiedzieć. Kilka tygodni temu, mówiąc o obronie przed neopisem, miałem na myśli to, byśmy bronili Radomia również przed neopisem, czyli Robertem Pryglem, bo być może wiele radomianek i radomian nie wie o tych relacjach, które łączą go właśnie z Konfederacją, z przedstawicielami Młodzieży Wszechpolskiej, którzy tam byli, no i oczywiście z Prawem i Sprawiedliwością. No,
Czy Radomski Pakt Samorządowy Radosława Witkowskiego jest w stanie obronić ten Radom, jak pan to przed chwilą powiedział?
myślę, że jest, ale to jest pytanie do wyborców i do wyborczyń. Ja dziś wypowiadam się w kontekście tego, co wczoraj widziałem. I panie redaktor, no to wydarzenie wczorajsze nie napawa mnie optymizmem, wręcz przeciwnie, obawiam się tych ekspertów, którzy stoją za panem Robertem Pryglem.
Panie pośle, to teraz zostawmy na razie sprawy samorządowe, bo nie trudno było zauważyć w piątek, ile ciągników, ponad 200, około 200 ciągników w proteście rolników w odpowiedzi na politykę rolną Unii Europejskiej i napływ żywności z Ukrainy do Polski.
Skądinąd świetnym siatkarzem, znanym i...
Protestowało na ulicach Radomia, dołączyli po raz pierwszy jakby tutaj wsparcie rolnikom udzielili plantatorzy papryki i warzyw ciepłolubnych z Zagłębia Paprykowego. Czy można uspokoić, czy można pomóc rolnikom?
Panie redaktor, przede wszystkim protest, który był w Radomiu, ja o nim wyłącznie czytałem w doniesieniach medialnych, bo tego dnia trwało jeszcze posiedzenie Sejmu, byłem w Warszawie, był protestem, który był większą częścią protestów nie tylko w kraju, ale w całej Europie. I to jest taki, to co w tej chwili obserwujemy, nie jest wynikiem protestów przeciwko konkretnemu rządowi, tylko przeciwko temu, co się dzieje w związku z otwarciem przez ostatnie lata granic Unii Europejskiej dla produktów z Ukrainy. I to jest problem, który no niestety jest z nami i jest i będzie jeszcze przez pewien czas z nami, a konsekwencją tego działania związanego ze współpracy z Ukrainą jest to, że pewnie w niedalekiej przyszłości Ukraina wstąpi do Unii Europejskiej. I te protesty, które miały miejsce w ubiegłym tygodniu, dokładnie na myśl przywołują mi protesty, które miały miejsce we Francji i w Niemczech, kiedy to Polska miała wejść do Unii Europejskiej. I my siłą rzeczy no, mamy obawy, nie tylko rolnicy, ale również politycy, przed produktami z Ukrainy, bo no, to już od dekad mówi się o tym, od lat, że Ukraina jest spichlerzem Europy. Ale z drugiej strony my jako Unia Europejska musimy mieć świadomość, również polscy rolnicy, plantatorzy, że te produkty, które są tam wytwarzane, są wytwarzane na takich samych zasadach jak w Polsce, jak w Niemczech, jak we Francji, jak w Holandii. To znaczy, że są te same zasady uprawiania roli. To znaczy, że ten drób, który jest tam hodowany, jest hodowany na tych samych zasadach, z poszanowaniem tych samych przepisów. Dziś tego nie wiemy, dlatego po pierwsze, minister Michał Kołodziejczak już uszczelnia granice i to jest w niektórych przypadkach po raz pierwszy w historii będą badane produkty jak na przykład cukier. To nie miało miejsca przez wiele, wiele, wiele lat. I to jest jeden z mechanizmów, który my krajowo możemy zrobić i wprowadzić, by mieć pewność, świadomość, poczucie tego, że te płody rolne są wytwarzane na tej samej zasadzie.
To jeżeli chodzi o jakość i konkurencyjność, a pełna zgoda.
No ale jeśli tam są wytwarzane na przykład z innymi środkami, z niższej jakości, to są bardziej konkurencyjne cenowo, więc jeśli już musimy tego pilnować.
Pełna zgoda, o tym mówili rolnicy, a pytanie...
I pozwoli pani, że skończę.
Mhm.
Ostatnie zdanie. To my musimy wspólnie jako polska klasa polityczna z Unią Europejską wynegocjować jak najniższe limity, które będą obowiązywały Ukrainę, jeśli chodzi o wwożenie produktów, płodów rolnych do Unii Europejskiej. Ale to nadal nie zamyka problemu, bo kiedy Unia Europejska przyjmie Ukrainę, Ukraina będzie mogła dokładnie na takich samych zasadach w przyszłości funkcjonować, jak funkcjonują polscy rolnicy. Więc my w tej chwili musimy zastanowić się, i to jest najważniejsze zadanie, w jaki sposób, może nie tyle co przebranżowić, ale wyspecjalizować albo zaplanować polskie rolnictwo, które będzie mogło konkurować z rolnictwem ukraińskim. No, chociażby z tego względu, że doskonale wiemy, w jakiej wielkości są w Ukrainie gospodarstwa, te średnie gospodarstwa rolne, a w jakiej są w Polsce.
Na pewno w tym nie pomoże ten zapis unijnej polityki rolnej o ugórowaniu ziemi.
Ale z tego już Unia Europejska się wycofuje pod naporem premiera Donalda Tuska i naszych przedstawicieli, którzy działają wokół Komisji Europejskiej, Unii Europejskiej.
To ugórowanie już jest de facto wycofane i pozostały tylko kwestie ostatnich decyzji. My mamy większy problem, który pozostawia nam spuścizna Jarosława Kaczyńskiego, Mateusza Morawieckiego i Janusza Wojciechowskiego, czyli ten pakiet zielony, który został, jak sam Wojciechowski mówi, wytworzony w Warszawie i tylko i wyłącznie zaimplementowany przez Unię Europejską. Z tym musimy sobie poradzić, ale to jest kolejne zadanie dla dyplomacji naszego rządu.
Panie pośle, czas nam się kończy. Chciałabym jeszcze zapytać, rozmawialiśmy przed programem na temat lotniska w Radomiu. Pytanie o przyszłość lotniska w Radomiu, bo jak pan śledzi mocną rozmowę, pytał pan o to właśnie, skąd te obawy o przyszłość lotniska w Radomiu, więc...
I zapoznałem się z tymi obawami. To tak, panie redaktor, no, to jak bazowanie na plotkach.
Mhm.
Ci ludzie, którzy podają te tweety, nie mają żadnego wpływu na otaczającą nas rzeczywistość. Pani wkłada w usta polityków Platformy Obywatelskiej słowa o tym, że lotnisko będzie zamknięte, ale ja...
Ale ja nie mówiłam, że lotnisko będzie zamknięte, tylko że są obawy o przyszłość lotniska w Radomiu, bo...
Nie. Ja gruntownie przeczytałem wypowiedzi chociażby, uwaga, wiceprezydenta Katowic. No, z całym szacunkiem on wpływu na to, co będzie się działo na radomskim lotnisku, nie ma żadnego. To jest tam nie tyle co wprost obawy o przyszłość lotniska, tylko o to, w jaki sposób to lotnisko zostało politycznie zbudowane. I ja z tym panem jestem gotów podjąć dyskusję. Nie mam obaw co do tego, jak to zostało zbudowane, choć wiemy, że tam na warstwie technicznej były problemy, które zostały wprowadzone przez PPL, ale nie mam również obaw o przyszłość radomskiego lotniska. I na przyszłość to może taka sugestia, nie bazujmy na plotkach. Bo to tak jak ja bym bazował na plotkach, że pani redaktor ma przejść z telewizji publicznej i do Republiki otworzyć w Radomiu jej oddział.
Ale panie pośle,
No, to nie jest potrzebne. Radomskie lotnisko, na ten temat wypowiada się, ostatnie zdanie, wypowiadał się wielokrotnie minister Maciej Lasek, pełnomocnik polskiego rządu do spraw Centralnego Portu Komunikacyjnego i lotnisk.
to były Mhm.
Lotnisko w Radomiu będzie funkcjonować. Dlaczego? Dlatego, że wydaliśmy na to mnóstwo pieniędzy jako społeczeństwo miasta Radomia i budżet państwa, czyli społeczeństwo polskie, które zrzuciło się na drogę startową i takie lotnisko musi powstać. Ja również o tym wielokrotnie mówiłem. My CPK już mamy i to jest Radom, Warszawa i Modlin i ten problem będzie z przepustowością ruchu na Mazowszu nie będzie rozwiązany z dnia na dzień, nawet jeśli będzie podjęta decyzja o budowie portu w Baranowie, bo port w Baranowie to jest 15 lat, nawet jeśli będzie taka decyzja. I to nie jest wynik tego, że dzisiaj Platforma czy koalicja 15 października chce coś blokować, tylko po prostu Horała, pisowcy nie robili tego tak jak potrzeba i to jest tak jak trochę z szafami Siwaka. One nadal są puste, nie ma tam żadnych dokumentów, miał być terminal, nie ma dokumentów na terminal w spółce CPK. Dlatego naszą przyszłością, przyszłością ruchu na Mazowszu, zwiększeniem przepustowości nawet do 50 milionów pasażerów na Mazowszu, to jest rozbudowa lotniska Chopina, to co nie miało miejsca w ostatnich 8 latach, bo PiS nie chciał tego robić, Rozbudowa Modlina, bo północne Mazowsze i północna strona Polski też potrzebuje tej inwestycji i nasze kochane lotnisko w Radomiu, lotnisko, które jest wyposażone tak jak trzeba, które ma terminal, ma drogę startową i można z niego latać. I to jest tylko i wyłącznie kwestia tego, i dziś to są zadania stojące przed spółką PPL, przed spółką CPK i przed pełnomocnikiem polskiego rządu, byśmy zachęcili linie lotnicze do tego, by latały z Radomia. I gwarantuję pani, że to już niebawem.
Bardzo optymistycznie i bardzo dziękuję za ten komentarz na koniec.
I nie bazujmy na plotkach.
Nie będziemy bazować na plotkach, ale to może będziemy mieli jeszcze okazję do tego tematu wrócić. Za dziś bardzo dziękuję. Poseł Konrad Frysztak, poseł Koalicji Obywatelskiej, był gościem Mocnej Rozmowy.
Dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Radio Radom 87,7.